Dzień dobry kochani, dzisiaj opowiem Wam o wibracji szóstego miesiąca uniwersalnego, czyli o tym, co niesie czerwiec w numerologicznym kalendarzu 2025 roku. Co to oznacza dla nas indywidualnie, co może zadziać się globalnie i jak najlepiej wykorzystać tę energię. Zapraszam do wspólnej podróży przez ten czas. Zacznijmy od podstaw. Króciutko przypomnę, że miesiąc uniwersalny to suma miesiąca kalendarzowego i roku uniwersalnego. W 2025 roku mamy rok o wibracji 9, a czerwiec to szóstka, więc w dalszym rozrachunku jest to 15, czyli 6. Mamy zatem miesiąc uniwersalny o wibracji 6. I nie, to nie jest czas na lenistwo, ale za to na miłość, na relacje i odpowiedzialność jak najbardziej. Szóstka to liczba, która patronuje sercu, rodzinie, odpowiedzialności i uzdrawianiu. To jest taka energia, która mówi: zatrzymaj się, wróć do, wróć do tego, co naprawdę ważne. W tym miesiącu Wszechświat przypomina nam, że miłość, ale taka prawdziwa, głęboka, dojrzała, zaczyna się od obecności i od uważności. To jest doskonały moment na to, żeby spojrzeć na swoje życie z perspektywy serca i poszukać odpowiedzi na pytanie, gdzie potrzebuję więcej ciepła, gdzie brakuje mi troski, gdzie mogę zatroszczyć się o siebie tak, jak robię to dla innych. Szóstka zaprasza nas, byśmy odnowili swoje więzi z bliskimi, z domem, ale przede wszystkim z samym sobą. Czy żyję w zgodzie z tym, co kocham? Czy troszczę się o siebie i swoich najbliższych? To nie są pytania do odhaczenia, to są pytania klucze, które otwierają głębsze drzwi do wewnętrznej harmonii, tym bardziej, że w roku o wibracji 9 mamy okazję z większą łatwością odciąć to, co nam po prostu tą harmonię zabiera. Energia czerwca to energia bezwarunkowej miłości. Aby kochać drugiego człowieka bezwarunkowo, powinniśmy umieć spojrzeć na niego każdego dnia z ciekawością, w taki sposób, jakbyśmy go na nowo poznawali, kiedy jeszcze wszystko, czego się o nim dowiadujemy, jest takie pociągające i fascynujące, kiedy każde jego słowo jest przez nas słuchane, analizowane z ogromną uważnością, kiedy znajdujemy przestrzeń na okazywanie i uznawanie uczuć tego drugiego człowieka, kiedy widzimy w nim duszę, a co za tym idzie nasze odbicie. Wibracja 6 szczególnie rezonuje z tematem macierzyństwa, z tematem opieki i bezwarunkowej miłości i to jest naprawdę doskonały czas do tego, żeby zbliżyć się do naszych dzieci, nie tylko w taki sposób fizyczny, ale też duchowy. Więc jeżeli jeszcze nie znacie numerologii swoich dzieci, to ja Was gorąco zachęcam, żeby zapoznać się z moim e-bookiem, który w całości poświęcam tej tematyce, ponieważ tam znajdziecie wskazówki, jak lepiej rozumieć temperament, potrzeby i potencjał naszego dziecka. I dzięki tej wiedzy wychowanie może nie tyle stanie się łatwiejsze, ile na pewno bardziej zgodne ze ścieżką jego duszy, dlatego że kiedy znamy numerologiczną mapę naszego dziecka, nie wychowujemy go przez pryzmat własnych oczekiwań, ale w takim pełnym szacunku do jego indywidualności. Wibracja czerwca może otwierać stare sprawy rodzinne, może otwierać stare sprawy emocjonalne, zdrowotne, takie, które wymagają uzdrowienia. Może na przykład wrócić temat relacji z jednym z rodziców, nagła potrzeba konfrontacji, szczerej rozmowy lub wybaczenia czegoś, co od lat siedzi w cieniu.
U niektórych osób może pojawić się wewnętrzna potrzeba zamknięcia rozdziału, który od dawna domagał się zakończenia. W roku o wibracji 9, w miesiącu o wibracji 6, Wszechświat mówi do nas: czas uzdrowić to, co boli. Więc pytanie do Ciebie, co Cię boli, co trzymasz wewnątrz? W obszarze emocji mogą powrócić schematy z dzieciństwa, mechanizmy obronne, które już nam nie służą, a które kiedyś chroniły nas przed bólem. Możemy zauważyć, że reagujemy przesadnie w bliskich relacjach i to też jest znak, że coś chce zostać zauważone i ukochane. Na poziomie zdrowia to jest dobry moment, żeby zająć się swoimi sprawami hormonalnymi, swoim sercem, a także kwestiami psychosomatycznymi, które mają źródło w zranieniach emocjonalnych. Dla kobiet to jest również czas głębszego wsłuchania się w swoje ciało, na przykład w tematach płodności, cyklu miesięcznego i relacji z kobiecością. Ale może też miesiąc ten przynieść piękne chwile bliskości, miłości, wspólnego bycia z partnerem. Ten miesiąc to takie zaproszenie do wewnętrznego domu, do budowania poczucia bezpieczeństwa zarówno w relacjach, jak i w sobie. Może pojawić się pragnienie bliskości, ale i poczucie bycia niezrozumiałą. Czasem możemy czuć, że dajemy z siebie tak dużo, a i tak nie spotykamy się z pełnym zrozumieniem i uznaniem partnera. To może uruchamiać stare rany z przeszłości, zwłaszcza te związane z brakiem samoakceptacji. Może pojawić się również potrzeba zadbania o siebie, ale i wyrzuty sumienia, że nie robimy wystarczająco dużo dla innych. Wibracja 6 łatwo wchodzi w rolę ratowniczki, a tymczasem lekcja na ten czas to nauczyć się mówić nie, ale z miłością. I pamiętać, że troska o siebie to też troska o świat. Klucz do sukcesu leży w znajdywaniu równowagi pomiędzy opieką nad innymi, a dbaniem o siebie. Energia szóstki to taka energia, która jest wewnętrznym kompasem. Jeśli jesteście szóstką z drogi życia czy z dnia urodzenia, to pewnie macie w sobie takie poczucie, że zawsze trzeba robić taką słuszną rzecz. Odmawiacie sobie czasem szaleństwa czy spontaniczności, bo nie jest to właściwe, bo nie wypada, bo tak nie powinno się robić. W moim wieku, w moim zawodzie i tutaj są różne historie, które sobie opowiadamy. W tym miesiącu możemy wszyscy odczuwać taki wpływ, że trzeba być przyzwoitym, trzeba być perfekcyjnym, nie popełniać błędów, trzeba być mądrym, rozsądnym, stosować się do zasad. I ten miesiąc jest dla nas taką lekcją odpuszczania. Tu, gdzie możemy, odpuśćmy wymagania w stosunku do siebie, presję, którą sami sobie nakładamy oraz takie krytyczne ocenianie swoich zachowań lub wyborów. Zróbmy to samo w stosunku do najbliższych osób. Uniwersalny miesiąc 6 zachęca do budowania zdrowych, wspierających relacji. Zastanówmy się, czy nie narzucamy innym swoich przekonań, czy dajemy im przestrzeń na własne wybory. Bardzo często widać to w relacji rodzic-dziecko, ale nie tylko. Zastanówmy się, czy na przykład nie narzucamy naszym dzieciom lub partnerowi naszych oczekiwań na tyle mocno, że pozbawiamy ich możliwości samostanowienia i co najgorsze uczymy, że ich potrzeby po prostu nie są istotne. To może się odbywać nawet przez takie proste komunikaty typu nie jedz tyle, bo brzuch ci już rośnie. Niby nic, ale jednak. Często jest też tak, że nasi rodzice, choć już jesteśmy dorosłymi ludźmi, cały czas pouczają nas, co powinniśmy robić i jak powinniśmy to robić, a my nie stawiamy żadnych granic. Ja wiem, że większość z takich sytuacji wynika z troski rodziców o dziecko, ale warto zbadać, czy ta troska nie jest wchodzeniem w przestrzeń drugiego człowieka, nie jest czasem próbą kontroli i czy nie warto temu postawić granice. Żeby to się stało łatwiejsze, można zadać sobie pytanie, czy potrafię zaakceptować decyzje innych, nawet jeśli się z nimi nie zgadzam.
Jak mogę wesprzeć swoich bliskich, nie narzucając im swoich przekonań? Oraz również, czy stawiam granice, gdy ktoś usiłuje kontrolować mnie lub narzucać mi swoją perspektywę jako jedyną obowiązującą i prawdziwą. Pojawić się może też tęsknota za bezpieczeństwem, domem, za pewnego rodzaju przynależnością do plemienia. Możemy szczególnie mocno odczuwać brak wspólnoty, wsparcia czy przynależności. Myślę, że w obliczu wyników wyborów prezydenckich możemy właśnie poczuć ten brak wspólnoty. Tak nie mówimy wszyscy jednym głosem. To jest czas, żeby stworzyć dla siebie przestrzeń, w której naprawdę czujemy się u siebie, nawet jeżeli zaczynamy od zera. I to wszystko jest okej, to są naturalne emocje z przestrzeni serca, jednak w tym miesiącu warto dla siebie być dobrym, być czułym. Czułym, gdyż szóstka to także kochająca opiekunka i po prostu to jest taka wibracja, której będziemy potrzebować w tym miesiącu. Szóstka przynosi również dramaty rodzinne, dramaty emocjonalne, które często odbijają się szerokim echem medialnym. Także tutaj w mediach będzie się pewnie dużo działo, dużo rzeczy będzie wychodziło też na powierzchnię. Może być też więcej rozmów o zdrowiu psychicznym, o empatii i o wspólnotach. Jeśli czerwiec przyniesie jakieś napięcia lub dramy w cudzysłowie rodzinne, to zarówno w takiej rodzinie krwi, jak i w tej rodzinie zawodowej lub w zespole, to potraktujmy to jako lekcję. To może być bardzo wyraźny sygnał, że gdzieś została zaburzona równowaga. Albo dajemy za dużo i zapominamy o sobie, albo nie bierzemy odpowiedzialności tam, gdzie to naprawdę jest naszą rolą. Takie sytuacje mogą pokazywać nam, na ile potrafimy harmonijnie łączyć życie osobiste z zawodowym, jak wywiązujemy się z zobowiązań wobec innych, ale również wobec siebie. Warto wtedy przyjrzeć się, czy działamy z poziomu serca, czy może tylko z poziomu powinności, tak? I pamiętajmy, że konflikt to również komunikat. W tym miesiącu ważne jest, żebyśmy pamiętali, że każda decyzja jest lepsza niż trwanie w impasie. Dokonanie wyboru może być trudne, dlatego że zawsze niesie ze sobą konieczność zrezygnowania z czegoś, ale z drugiej strony zmiany są nieodłączną częścią naszego życia. Obszar tych decyzji, które będziemy mieć do podjęcia w tym miesiącu, może dotyczyć domu w sensie dosłownym, jak i domu w sensie członków rodziny, którzy go tworzą, więc może być to decyzja na przykład o przeprowadzce, o sprzedaży lub kupnie domu, o jakiejś ważnej rodzinnej uroczystości, o pojawieniu się nowego członka rodziny, o zabraniu psiaka ze schroniska, ale też o ślubie, o rozstaniu albo o przygarnięciu pod swój dach starszej osoby, która wymaga po prostu pomocy. Także jakieś decyzje w tym obszarze odpowiedzialności za członków rodziny i za dom w tym miesiącu mogą być do podjęcia. To jest miesiąc, żeby zadać sobie pytania, jak często rezygnujemy z siebie, bo chcemy spełnić oczekiwania innych lub bierzemy odpowiedzialność za kogoś, oddając wszechświatowi odpowiedzialność za siebie. Jeśli jesteśmy dorosłą osobą i trafia się okazja jedna na milion, na przykład wyjazd za granicę, spełnienie wieloletniego marzenia, ale nieustannie ją sabotujemy, bo pojawia się na przykład głos rodzice nie mogą zostać sami, kto im pomoże, oni są już starsi, nie mogą im tego zrobić, to warto zadać sobie pytanie, czy naprawdę jesteśmy wolni, tak? Czy ta decyzja jest nasza, czy jedynie wynika z głębokiego, zakorzenionego poczucia obowiązku. Nie chcę tego oceniać, bo nie od tego jestem, ale chcę Was zaprosić do refleksji. Gdybyście spojrzeli na tę sytuację out of the box z dystansu, czy zostanie w Polsce w takiej sytuacji jest na pewno właściwym wyborem, a może właściwe będzie zorganizowanie dla rodziców odpowiedniego wsparcia i powalczenie jednak też o swoje marzenia. Jak często mówimy sobie, nie pójdę dziś, nie wiem, na pilates, bo to czas dla dzieci, tak? I w imię tego czasu przez kolejne miesiące mamy bóle kręgosłupa, jesteśmy przemęczone, ale wmawiamy sobie, że godzina z dziećmi jest ważniejsza niż nasze zdrowie. Tylko pytanie, czy naprawdę jesteśmy wtedy dla nich obecne, kiedy boli nas ciało i kiedy jesteśmy emocjonalnie wyczerpane? Czy nie lepiej mieć sprawne ciało i siłę, żeby pobiegać z nimi po parku albo wyskoczyć razem na rolki, nawet szczególnie, że pogoda teraz sprzyja. Czy takie ustawiczne przedkładanie, potrzeb innych ponad swoje nie prowadzi przypadkiem do cichej frustracji, która kiedyś i tak będzie musiała znaleźć swoje ujście, często w najmniej odpowiednim momencie? Poobserwujmy uważnie, czy nie działamy z poziomu przymusu, z poziomu oczekiwań, bo tak wypada. Czy naprawdę musimy być zawsze tymi, którzy podejmują przyzwoite, dobre, słuszne decyzje, które dyktuje nam wewnętrzna szóstka. A może świat się nie zawali, jeżeli w końcu zrobimy coś dla siebie. Może właśnie wtedy wszystko zacznie się układać. Tutaj zachęcam do tego, żeby właśnie <clears throat> postawić pewne pytania i postarać się na nie odpowiedzieć. Na świecie możemy zaobserwować teraz wzmożone tematy społeczne i rodzinne, kwestie opieki, zdrowia, edukacji, praw kobiet, dzieci, mniejszości. Mogą powracać dyskusje o wartościach, o moralności i o tym, co słuszne. To jest taki czas, w którym świat potrzebuje więcej serca niż rozumu. Warto też zwrócić uwagę na to, jak bardzo świat pragnie dzisiaj bliskości i poczucia wspólnoty, nie tylko w rodzinach, ale też w szerszym wymiarze społecznym. W czasach, gdy wiele systemów się kruszy, a zaufanie do instytucji słabnie, ludzie coraz częściej szukają bezpiecznej przestrzeni. Bezpiecznej przestrzeni duchowej, emocjonalnej, międzyludzkiej, a wibracja 6 sprzyja tworzeniu takich mikrowspólnot, kręgów wsparcia, inicjatyw lokalnych, grup opartych na wartościach i wzajemnej trosce, również podziałom na takie grupy, tak, które mają swoje wspólne idee. Możemy być świadkami większego zainteresowania tematem kooperatyw sąsiedzkich, edukacji domowej czy alternatywnych form życia rodzinnego i partnerskiego. To jest dobry czas, żeby przyglądać się temu, co nas łączy, a nie co nas dzieli. Zerknijmy jeszcze na podwibrację tego miesiąca. Powiedziałam już, że czerwiec, przepraszam, to szósty miesiąc uniwersalny, bo gdy dodamy szóstkę, czyli wartość miesiąca kalendarzowego do wibracji roku 9, otrzymamy 15, czyli numerologiczną szóstkę z 15. Jedynka zachęca nas do samostanowienia, bycia bardziej niezależnym w tym miesiącu, autentycznym w stosunku do siebie i innych, kreatywnym liderem. Ona chce, byśmy pytali się, a co jest dla mnie dobre, a czego tak naprawdę chcę w głębi duszy. W kontekście czerwca 2025 energia jedynki będzie zachęcać nas do samostanowienia, do niezależności, do autentyczności i kreatywnego przywództwa. A piątka z tej piętnastki zachęca nas do tego, byśmy byli elastyczni, byśmy byli otwarci na zmiany, na inną perspektywę, na inne działanie. Jej energia zachęca nas do umiejętności dostosowania się do nowych sytuacji i warunków i przypomina, że zmiany są nieodłączną częścią życia. A zdolność adaptacji z drugiej strony jest kluczowa do naszego sukcesu i szczęścia, do takiego poczucia harmonii. Czyli czerwiec to taki miesiąc, który chce, byśmy odnaleźli harmonię między naszą potrzebą niezależności, czyli jedynką, a potrzebą pozostania w balansie, czyli szóstką. A to wymaga od nas umiejętności elastycznego dostosowania się do sytuacji, czyli piątki. No, wszystko jasne. Także w tym <laughs> miesiącu płyniemy z flow, z zaufaniem do wszechświata, z ciekawością, jak się rozwinie ta nowa droga, co nas spotka, kiedy wreszcie podejmiemy odważną decyzję. Choć energia szóstki jest ciepła, empatyczna i głęboko troskliwa w archetypie, to niesie ze sobą również konkretne wyzwania, które warto mieć na uwadze, żeby nie wpaść w pułapki świętej opiekunki świata. Pierwszym z nich może być poczucie przeciążenia. Bierzemy na siebie zbyt wiele obowiązków, staramy się zaspokoić potrzeby wszystkich wokół i zapominamy o sobie. To prowadzi do chronicznego stresu, do zmęczenia, do wypalenia. Dlatego w tym miesiącu uczymy się przede wszystkim delegować. Nie tylko dawać, ale też delegować. Uczymy się ufać innym, pozwalać im przejąć odpowiedzialności i puszczać kontrolę. Drugim wyzwaniem jest perfekcjonizm, ponieważ szóstka lubi, gdy wszystko jest jak trzeba, piękne, poukładane, idealne, ale dążenie do perfekcji może przynieść nadmierny krytycyzm zarówno wobec siebie, jak i innych, a stąd już krótka droga do obniżenia poczucia własnej wartości. Obserwujmy uważnie głos wewnętrznego krytyka i nie pozwólmy mu rozgościć się w naszej głowie jak nieproszonemu gościowi. Kolejne wyzwanie to zaniedbywanie własnych potrzeb w imię takiej troski o innych. To, co z zewnątrz może się wydawać altruizmem, wewnętrznie często kończy się frustracją i poczuciem niesprawiedliwości, no plus oczywiście brakiem energii, dlatego warto codziennie zadawać sobie pytanie, czy to, co robię dla innych, robię z miłości czy z obowiązku. Odpowiedź prowadzi nas do równowagi. Słuchajcie, wiecie, że ja nie lubię podchodzić do numerologii czysto teoretycznie. Dla mnie to jest nie tylko zbiór liczb i znaczeń, to jest po prostu żywe narzędzie rozwoju. Ja naprawdę stosuję tę dziedzinę w praktyce. Jestem świadoma, że samo posłuchanie o wibracjach nie sprawi, że w naszym życiu wszystko samo się wydarzy. Dlatego zawsze Was zachęcam do tego, żebyście byli aktywni. Musimy korzystać z tych zasobów, które dostajemy od wszechświata. To jest trochę tak, jakby każdy miesiąc przynosił nam nowe narzędzia, a to pędzle, farby, płótno, ale jeżeli odłożymy je w kąt, to pod koniec miesiąca nie powiesimy na ścianie żadnego obrazu. Tak samo jest z numerologią. Jeśli jakaś energia sprzyja nam w danym miesiącu, to aktywujemy ten obszar naszego życia i współtworzymy z wszechświatem, jeśli oczekujemy jakichś zmian lub efektów. Dlatego mam dla Was kilka praktyk, które możecie świadomie zastosować w czerwcu. Po pierwsze, ćwiczenie samostanowienia. Codziennie podejmujmy choć jedną decyzję, która odzwierciedla nasze prawdziwe ja. Zastanówmy się, w jakiej sferze życia najczęściej rezygnujemy z siebie, być może w rodzinie, być może w pracy albo w relacjach i w tym miesiącu zacznijmy działać inaczej. Wspierajmy się też tą energią piątki spod liczby 15, no i wibracją dziewiątki z roku, która przynosi odwagę i wolność.
Ćwiczmy elastyczność. Wybierzmy jeden aspekt życia, w którym czujemy, że tkwimy w starym schemacie. Może być to rutyna w pracy, powtarzający się konflikt w relacji, brak przestrzeni na pasję. No i sprawdźmy, czy możemy spojrzeć na tę sytuację inaczej. Pozwólmy sobie na eksperyment, na zmianę, na oddech. Poszukajmy harmonii. Szóstka to harmonia. Świadomie dbajmy o taką równowagę pomiędzy troską o innych, a troską o siebie. Może to będzie wieczorna kąpiel zamiast kolejnego obowiązku, może spacer zamiast przeglądania wiadomości. Harmonia to coś, co budujemy małymi wyborami, dzień po dniu. Nie wrzucajcie sobie od razu na głowę zmiany życia o 180 stopni, bo to nie jest ta energia, to się nie uda. Pomedytujmy na przykład z kartą Tarota, z kartą kochanków lub głupca, ponieważ jeżeli czujemy, że stoimy przed ważną decyzją i nie wiemy, komu zaufać, czy sobie, czy światu, to możemy pomedytować z kartą kochanków. To jest taka karta, która pomoże nam skontaktować się z naszym sercem, z wartością prawdziwego wyboru. Jeżeli natomiast czujemy, że życie zaprasza nas do nowego początku, ale boimy się zaryzykować, no to wtedy sięgnijmy po głupca. To jest karta wolności, niewinności, zaufania do życia i pozwólmy sobie to poczuć. A co jeśli wszystko się uda? Niech ten miesiąc będzie dla nas czasem otwartego serca. Niech stanie się zaproszeniem do zadbania o to, co najbliższe. Relacje, emocje, nasze ciała, domy, rodziny. I pamiętajcie, najpierw zakładamy tlen na siebie, a dopiero później możemy pomóc innym oddychać. Jeżeli ten filmik był dla Ciebie wartościowy, zostaw serducho, komentarz i subskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych nagrań. A tymczasem ja w opisie zostawię Wam również link do mojego e-booka o dzieciakach. Dziękuję.